Jest niedziela, osiemnastego września. I dzięki uprzejmości moich przyjaciółek miałem przyjemność spędzić wspaniały wieczór przy ognisku i jednocześnie podziwiać pracę, jaką wykonały, żeby stworzyć to urokliwe miejsce. Działka ma około czterech tysięcy metrów i wyglądała tak jak ta sąsiednia obok. Wszystko to, co tu widać, to jest efekt pracy ich rąk. Ta górka ziemi powstała na skutek budowy pięknego stawu. Po prostu jest wybrana z dołku po stawie. Staw jest zarybiony i z czasem będzie można korzystać, łowiąc ryby. Na górze jest siatka zabezpieczająca przed czaplami, bo czaple bardzo chętnie wyjadają ryby, korzystając z darmowego posiłku. Tam widać bańki po jakichś płynach, które będą służyć do budowy pomostu. Zbliżamy się do dzieła moich przyjaciółek, które własnoręcznie, jako dwie kobiety, zbudowały ten wspaniały domek. A tutaj właści-, właściciel się odzywa. O, o, morda ogonkiem. Pilnuje posesji.
Teraz wejdziemy do środka i zwiedzimy wszystkie pomieszczenia. Tak się. Tutaj znajdujemy się w tej chwili na, na tarasie. Taras jest bardzo obszerny, przygotowany na różnego rodzaju imprezy, eventy. Bardzo sympatyczne miejsce i polecam ludziom, którzy lubią w zaciszu, zaciszu spędzić weekend wśród ptaków, śpiewu ptaków. I umiejscowienie jest około ośmiu kilometrów od Kazunianowego. Atrakcją jest to, że niedaleko jest spływ kajakowy, około ośmiu kilometrów. Można skorzystać w lato właśnie z kąpieli wodnych bądź korzystać z kajaków. Wejdziemy teraz do środka. Chciałbym pokazać pomieszczenie mieszkalne, kuchnię i sypialenkę. Przeznaczone jest dla czterech osób. Próbuję zapalić światło, ale mi się nie udaje. Ale i tak dobrze widać. Sypialnia z podwójnym łóżkiem. Łazienka bardzo gustownie urządzona. Proszę spojrzeć na, na wannę, na jakich pięknych nogach stoi. Bardzo gustowna umywaleczka z szafką pod spodem. No i prysznic, żeby można było po trudach dnia skorzystać i się wykąpać. Aneks kuchenny połączony z salonem. Jeśli chodzi o możliwości spania, jest tutaj rozkładana wersalka, na której też wygodnie mogą się wyspać dwie osoby.
Bardzo dużą zaletą jest cisza. Wstając rano, człowiek słysząc śpiew ptaków i rozkoszując się wolnym czasem.